Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do krótkiego filmu, w którym chcę Wam pokazać dwa ciekawe gadżety z Action z serii oświetlenia. Jeśli chodzi o pierwszy przedmiot, są to elementy oświetlenia multimedialnego. No i w zasadzie są to dwa takie małe miecze świetlne zasilane z USB. Mamy tutaj dodatkowo w pudełku taką podstawkę. Generalnie służy to do tego, abyśmy mogli sobie postawić to za telewizorem i poszerzyć gdzieś tam nasz obraz o efekt świetlny tak naprawdę. W zestawie znajdują się dwa takie plastikowe elementy. Są to takie dwa nieduże miecze LEDowe. Na jednym z nich mamy właśnie tutaj kilka przycisków do sterowania. W zestawie znajduje się również pilot, którym możemy sobie sterować tymi naszymi LEDami. Możemy sobie wybrać oczywiście zakres barw RGB, ale również mamy kilka trybów różnego świecenia. Tutaj jak widzicie są to dosyć zróżnicowane tryby. Dodatkowo mamy obsługę właśnie synchronizacji muzyki. No działa to dość średnio. W zasadzie ten sprzęt ma być to namiastka oświetlenia, na przykład Philips Hue, ale oczywiście za ułamek ceny i też nie oferuje ono takich funkcji, jakie oferuje właśnie Philips. Ale jak widzicie tutaj na opakowaniu zastosowanie, no to właśnie może być oświetlenie ambientowe do telewizora, czy właśnie do gier. No i w tej roli sprawdza się ten sprzęt dosyć dobrze. Możemy również zmniejszyć sobie jasność naszego światła lub ją zwiększyć. Generalnie jeśli chodzi o pudełko, tutaj mamy jeszcze informację o tym, co znajduje się w zestawie. Zasilane jest to z USB. Pobiera ono przy napięciu 5 V 0,9 A, tak więc w zasadzie zasilimy to nawet z portu USB w komputerze lub w telewizorze. Mamy dwie pozycje, właśnie wertykalna, jak i horyzontalna. Jeśli chcemy urozmaicić sobie przestrzeń wokół telewizora lub przestrzeń wokół właśnie biurka dla gracza, myślę, że to będzie spoko opcja. W zasadzie cenowo też wychodzi to dosyć dobrze, ponieważ taki zestaw kosztował w okolicy 40-45 zł, coś takiego. No i w zasadzie w tej cenie no to raczej nie znajdziemy niczego, co będzie gdzieś tam sterowane poprzez aplikację na smartfona. Ewentualnie może jakaś żarówka LED ze sterowaniem poprzez Bluetooth. Jednakże jeśli szukamy czegoś, co będzie namiastką takich mieczy świetlnych z różnokolorowym podświetleniem, no to w tej cenie ciężko coś takiego znaleźć. W cenie 40 zł jest to po prostu ciekawy gadżet, który może urozmaicić nam miejsce wokół telewizora lub wokół biurka. Drugim gadżetem będzie taka oto najzwyklejsza latarka.
Jest to latarka, która kosztowała w okolicach 20 chyba 1 czy 22 zł, a na uwagę zasługuje jej jasność. Producent deklaruje tutaj 800 lumenów jasności, tak prezentuje się opakowaniem. Mamy informację o 800 lumenach. Oczywiście no, ja nie mogę tego sprawdzić, bo nie mam do tego odpowiednich narzędzi. Dodatkowo ładowana jest ona przez złącze USB typu C. Tutaj przewód nie jest dołączony w zestawie, jednakże w zasadzie myślę, że każdy będzie miał tego typu kabel u siebie. Czas ładowania baterii jest to około 4 godzin, a czas świecenia jest to około 3,5 godziny. Tego też również nie sprawdzałem, bo nie używam jej zbyt długo tak naprawdę. Chciałem Wam tylko pokazać taki gadżet do takiej cenie. Myślę, że jest to naprawdę ciekawy sprzęt. Lampka w pełni wykonana jest tutaj z metalu, tak więc jest ona taka solidna, ciężka. Mamy również ogniskowanie, czyli możemy wysunąć sobie na przednią część latarki, by po prostu zmienić sobie ogniskowanie naszej diody. Tutaj mamy pojedynczą diodę LED oraz soczewkę, no i po prostu dzięki temu możemy sobie wydłużyć pole świecenia. Mamy przycisk do włączenia samej lampki. Jak widzicie, ma ona naprawdę silne światło. Mamy trzy tryby świecenia. Jest to tryb świecenia na 100%, tryb świecenia na 50% oraz tryb migotania. No i w zasadzie tak się prezentuje ta lampka, ma ona wygodny uchwyt. Również tutaj mamy port USB typu C do ładowania pod taką malutką zaślepką. Jak widzicie, tak się tutaj to prezentuje. Jest ona dosyć wytrzymała, już kilka razy mi upadła i w zasadzie dalej funkcjonuje. A jeśli chodzi o pojemność baterii, no to wynosi ona 1200 mAh. Zasilana jest ogniwem 18650, tak więc jest to też takie klasyczne ogniwo. Jeśli chodzi o świecenie, no to tutaj będziecie mogli zauważyć w totalnej ciemności w ogródku, jak rozświetla ona po prostu przestrzeń dookoła nas. No i myślę, że jak za 20 kilka złotych jest to naprawdę dobra lampka, która naprawdę mocno świeci, wytrzymuje dosyć dobrze na baterii, oczywiście na tych 100% myślę, że ona wytrzyma krócej niż to, co deklaruje producent. Jednakże świeci ona po prostu mocno, jest po prostu tania i ładowana przez złącze USB typu C, dzięki czemu jest po prostu uniwersalna. Jak się prezentują te dwa gadżety? W zasadzie są to dwa proste przedmioty. Jeden jest to zwykła, najzwyklejsza latarka, abyśmy mogli przyświecić sobie w różnych miejscach. Gadżet po prostu uniwersalny, nawet jako prezent. Drugi no to jest to właśnie zestaw tych mieczy LED do telewizora, czy właśnie do stanowiska gracza. Jeśli chodzi o te miecze LED, no to pamiętam, jak pewnego razu, gdy pojawiły się one w Action, był to pewien taki hit wśród znajomych i bardzo dużo osób też chwaliło się, że kupiło te miecze i jest z nich zadowolonych. Jest to prosty gadżet, ale taki interesujący. W tym filmie byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.